Cześć i czołem, z tej strony Natsu i witam was bardzo serdecznie na pierwszym odcinku, pierwszym filmiku na tym kanale. Jak widzicie, jesteśmy w gierce Hero Zero. W sumie zapraszam wszystkich do drużyny, wszystkich chętnych, aktywnych graczy. No, tylko trzech nas jest, nie jest dużo ludzi, ale każda para rąk się przyda, więc zapraszam. W opisie macie tutaj wszystkie wymagania. Najważniejsze to 15 level. No i 500 monet dziennie. To nie jest dużo, nie oszukujmy się, że to jest dużo, to jest bardzo mało, przynajmniej moim zdaniem. No i co? W sumie mamy tutaj wspomagacze. Jeden wspomagacz, więc całkiem nieźle. Mogę tu coś porobić? Chyba nie, chyba robiłem już. No, dobra, wszystko zrobiłem, no. No sorry, nie pomyślałem kompletnie. To też tak na spontanie nagrywam bardziej. No i co może się pojawić na tym kanale, no. Jeszcze sam tego nie wiem w sumie, ale myślę, że Don't Starve, Minecraft lub jakieś gierki przeglądarkowe. No jestem w sumie otwarty na propozycje, ale wątpię, żeby ktoś pisał, bo raczej dużo ludzi mnie oglądać nie będzie. Przynajmniej na początku. Postaram się, żeby później było lepiej. No, defensywną reklamę wkleję sobie w opisie na pewno. Ofensywnej, czyli na koperty nie będę pisał, bo to jest chamskie, no i nie będę nikomu tam przeszkadzał i zawracał gitary, że tego, nie, że kanał na YouTube i tak dalej. Bo kilka osób już tak do mnie pisało, ale nie będę wymieniał tam ników, bo to nie jest ważne. O, na przykład takie coś, nie? To jest oszustwo, to piszą boty. Nie klikajcie w te linki. Nawet nie wiem, co oni tam robią, pewnie oszukują na konta lub na pieniądze. To jest strata czasu, po prostu zgłaszajcie ich w ten sposób, tu klikajcie, zgłoś gracza i piszecie na przykład oszust. A, dobra, nieważne. <laughs> Piszecie po prostu oszust i tyle. I dostają bana. I tworzą kolejne konta i znowu piszą. To jest takie zapętlone kółeczko i co chwilę tak się dzieje. Chociaż dawno mi już nie wysyłali tych wiadomości, więc może coś z tym zrobili w końcu. Mam taką nadzieję przynajmniej, bo już mnie zaczęło to irytować. Więc w sumie to by było na tyle. Możecie zostawić lajka, suba, strzelić w dzwona, tak jak to wszyscy youtuberzy mówią, te pierdoły, te gadki na koniec. Nie będę przedłużał. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się i cześć!